Dzień dobry, Ireneusz Poznański, KuźniaProduktywności. Co Was rozprasza? Powiedzcie mi, drodzy ludzie, co Was rozprasza, szanowni Państwo? Bo dzwoni do mnie kolega i mówi: stary, umówiliśmy się na coś, mieliśmy coś zrobić, ja wiem, że jest kawałek tej roboty w moim garnku i ja mam to ogarnąć, ale przypomnij mi, bo dzisiaj normalnie kocioł. Milion rzeczy, milion tematów, dzwonią, piszą, coś chcą, tu zbuduj, tam zanieś, tam pozamiataj, tam wywieź, tam napisz, tam odrób, tam policz, tam zarób pieniądze. I nie ogarniam, bo co się stało? Bo coś go rozproszyło. I teraz słuchajcie, dlaczego na kanale o Lean Manufacturing, optymalizacji procesów, ja nagle tutaj mówię o jakichś rozpraszaczach? Dlaczego? Tada, ponieważ, moi drodzy, powinniśmy wszyscy wiedzieć o tym, że w procesie produkcyjnym marnotrawstwami, które nas rozpraszają, są nadprodukcja, zapasy, oczekiwanie, zbędny ruch, transport, nadmierne przetwarzanie, jakość i tak dalej, tak dalej, błędna jakość. Tam, że tak powiem, niewykorzystany potencjał. To wszystko wiecie, kto tam sobie chciał, to sobie coś dodał. Natomiast w życiu, taki trochę lean manufacturing life mooda, naszym jest trochę więcej rozpraszaczy i te rozpraszacze nam uniemożliwiają osiągnięcie optymalnego procesu, nad którym pracujemy. Oczywiście poza tym, że sami się czasami sabotujemy, bo chcemy wszystko naraz i nie mamy ostrości widzenia, to są rozpraszacze, które nasza cywilizacja elegancko nam wtłacza w głowę, abyśmy przypadkiem nie osiągnęli żadnego sukcesu. I co to takiego są, drodzy Państwo? Otóż są to sytuacje uzależniacze wszelkiego rodzaju, media wszelkiej maści, emocje i R jak robota, praca, tak, również praca inna niż ta, którą mamy zrobić, nas rozprasza. Nazwa, którą wymyśliłem dla tego zestawienia rozpraszaczy, wygląda tak. SUMER. Tak, brzmi to jak takie państwo, miasto gdzieś tam na Dalekim Wschodzie, chyba w Iranie obecnie by leżało. Natomiast SUMER. Już tłumaczę. Jak wiecie, lubię akronimy i lubię tworzyć akronimy będące opisem pewnych procesów albo, jak mi się wydaje, sensownymi takimi mm, kumulacjami e, różnych e, zdarzeń, aktywności, procesów, które czymś pomagają lub czemuś przeszkadzają. Tak? Poprzednio było sedno, tym razem mam dla Was coś nowego i zastanawiacie się, co jeszcze wymyślę. Nikt nie wie, dlatego wymyślam cały czas, staram się być w tym coraz lepszy. SUMER oznacza S rozpraszają nas sytuacje. Mam jakieś zadanie i nagle S rozprasza nas sytuacja. Coś się wydarza. Nagle wpada jakiś młody łeb, nasz ulubiony, ukochany i coś rozwala. Albo nagle, że tak powiem, ktoś zadzwonił, tak? Albo ktoś zapukał do drzwi, albo ktoś przychodzi i ci zaczyna opowiadać jakąś swoją piękną historię i niezręcznie jest ci przerwać mu tę piękną historię. Czyli sytuacje, zdarzenia, nie wiem, ktoś coś wjechał, ktoś coś zatrąbił. Sytuacja może nas rozproszyć. Naszą koncentrację Jedziesz samochodem i nagle jest sytuacja na drodze, bęc. I musisz się rozproszyć i już nie realizujesz procesu. Następnym rozpraszaczem, który wymyśliłem i skojarzyłem w tym pięknym akronimie SUMER, są, uwaga, uzależniacze. Wszelkiej maści uzależniacze. Bo siedzisz, jest ci dobrze, coś robisz, pracujesz, jesteś skoncentrowany na zadaniu i nagle gdzieś tam nie wiadomo skąd pojawia się myśl. Chciałbym batona. I nie bez powodu mówię o batonie. Niektórzy mówią, idę zapalić, natomiast niektórzy mówią wprost, potrzebuję cukru. I ja w kategorii tych uzależniaczy, które nam przeszkadzają i dekoncentrują nas, mieszczę wszystkie rzeczy, które są generalnie szkodliwe i poprzez wadę cielesną nam przeszkadzają w życiu. Są to jakieś cukry, uzależniacze cielesne wszelkiej maści, powiedzcie sobie, co to są, używki, alkohol, wszystkie rzeczy, które sprawiają, że mamy wyrzuty dopaminy. Kawa również jest takim uzależniaczem. I dołóżcie sobie, co tam kto lubi, nie wnikam, to nie jest program o tych rzeczach, co tam właśnie sobie pomyśleliście. Uzależniacze wszelkiej maści potrafią nas wybić z rytmu, czyli nas rozproszyć. Następna rzecz, która jest bardzo rozpraszająca, są to media. Wszelkiej maści media, czyli M. Mieliśmy S, sytuacja, U, uzależnienia, M, media. Media utrudniają nam normalne funkcjonowanie. To jest zmora obecnych czasów i tak naprawdę próba woli dla ludzi, którzy coś chcą osiągnąć, bo tylko ci, którzy będą wystarczająco skupieni, będą w stanie to zrobić. Ci, którzy dadzą się rozproszyć, zginą w butach, zostaną zmieleni przez innych. Co to są media? Przede wszystkim telefon, wszystkie aplikacje, tak, jakieś seriale, jakieś yy, zawartości telewizyjne, media społecznościowe w szczególności, takie szkodliwe jak najbardziej szkodliwe typu TikTok, Facebook, Instagram, to są szkodliwe rzeczy. One oczywiście mogą być przypadkowo wykorzystane do dobrych rzeczy, a przez ludzi biznesowo konsekwentnych są bardzo dobrze wykorzystane, bo wtedy ci ludzie sprawiają, że konsumenci ich treści pracują na ich, że tak się wyrażę, sukces. Ale to tak działa. Ja to nagrywam, bo chcę, żebyście to usłyszeli i zapamiętali, że Irek coś czasami ciekawego powie i być może wam się skojarzy, jak będzie coś trzeba zrobić w zakresie lean manufacturing i tak dalej. Natomiast ja uważam, że media generalnie są rozpraszaczem. Jeżeli nie mamy ukierunkowanego korzystania z mediów, tylko przypadkowe, to są rozpraszaczem, który nam niszczy celowość działania. Następnym rozpraszaczem, który ja mam skategoryzowany, są emocje. Wszelkiej maści emocje. Mieliśmy sytuacje, uzależniacze, media, emocje. Co to są emocje? Wszystkie emocje, które są generowane przez nasze ciało, przez cielesność, przez zdarzenia, przez zdrowie. Wszystko, co się wydarza wokół nas i ma wpływ na nasz poziom emocji, na naszą strukturę emocjonalną. Nie potrafimy tymi emocjami, uwaga, zarządzać.
Ja nie mówię o kontrolowaniu emocji, bo kontrolowanie emocji nie jest niczym dobrym. Kontrolowanie emocji sprawia, że te emocje się odkładają i wrócą. I musimy coś z nimi zrobić. Więc mówię o zarządzaniu emocjami. Jeżeli nie mamy tej kompetencji, nie posiedliśmy jej w życiu, to tak z trzydzieści procent mamy od razu w plecy. To jest szkodliwe. Sytuacje uzależniacze, media, emocje. Ostatnia rzecz, która nam przeszkadza w osiąganiu naszych celów, w naszej pracy, jest robota. Czyli praca, inna praca. Rozprasza nas zwykle w wykonywaniu pracy inna praca. Nazwałem ją kolokwialnie robotą, ponieważ ładnie pasuje do akronimu SUMER. Tak? Sytuacje uzależniacze, media, emocje, robota, inna praca niż ta, która jest dla mnie priorytetowa i wartościowa, rozprasza mnie, w związku z powyższym nie wykonuję tej pracy, więc powinniśmy tej innej pracy, roboty unikać. A co to jest inna praca? Skąd ona się bierze? Z telefonów, z maili, z wezwań, z, nad, z nadmiaru zadań, z nieumiejętności stawiania priorytetów, z nieumiejętności bycia konsekwentnym i mówienia nie. I przede wszystkim z niejasności celów i priorytetów swoich. I to są, moi drodzy, rzeczy, które ja wymyśliłem, zebrałem i chciałbym, że jeżeli komuś będzie to potrzebne, żeby były przydatne. Korzystajcie do woli. Sytuacje uzależnienia, media, emocje, robota. To są rzeczy, które przeszkadzają wam osiągać cele, bo was rozpraszają najnormalniej w świecie. Takie marnotrawstwo, taki zestaw marnotrawstwa dla przeciętnego człowieka. Co o tym sądzicie? Jeżeli choć jedna osoba zapamięta ten akronim i zacznie się zastanawiać, co mnie dzisiaj rozproszyło, co mi przeszkadza i zada sobie te pięć punktów i stwierdzi, że kurde, znowu chce mi się żreć coś słodkiego, albo znowu odpaliłem nie ten portal, nie tą stronę, mam nie taki wygaszacz na ekranie, nie taką stronę startową w Outlooku, w, w przeglądarce. To też jest bardzo ważne. Jak masz źle ustawioną stronę startową w przeglądarce, to wpadasz w jakiś portal z mądrze zrobionymi nagłówkami, cię wciąga i znikasz. Więc jeżeli chociaż jedna osoba zapamięta ten SUMER i pomyśli o tym, kurczę, Poznański coś dobrego powiedział i mi się to przydało i dobrze mnie skojarzy na przyszłość i moją kuźnię produktywności, to jest mi niezmiernie miło. Korzystajcie. Niech moc będzie z wami. Życzę wam udanego dnia. Ireneusz Poznański, Kuźnia Produktywności. E-mail, telefon, faks. Haha, nie, to nie Japonia, to nie Niemcy, to Polska. Tu już się prawie faksów nie używa. Więc telefon, e-mail, strona internetowa. Korzystajcie sobie z moich kanałów na różnych mediach i życzę wam udanego dnia. Serdecznie pozdrawiam.